Cześć, witajcie, z tej strony Arek. Witam was w 11. odcinku z mojej kariery w grze Skoki Narciarskie 2006. Kontynuujemy karierę solową. Przypominam, trudny poziom trudności. Puchar Świata, drugi sezon mamy tej kariery na tych konkursach. I zaczniemy dzisiaj drugi sezon Pucharu Świata. Dzisiaj mam w planach rozegrać do konkursu, do turnieju czterech skoczni, czyli 10 konkursów mam zamiar rozegrać.
Zapraszamy na nowy sezon skoków narciarskich.
I lecimy z pierwszym konkursem na Titisee-Neustadt.
Publiczność liczy na tego skoczka. Odbił się od belki startowej.
Lecę, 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 a raczej sunę.
Wyszedł z progu.
Oj, kiepskie wyjście z progu. Ale...
Idealnie wylądował.
Okej.
Osiągnął znakomitą odległość.
Dobra, ja trochę podgłośnię.
Oto
I lecimy.
A oto przed Państwem do skoku przygotowuje się kolejny zawodnik.
Jesteśmy w pierwszej serii. To przynajmniej plus. Teraz, żebyśmy nie popsuli wyjścia z progu. Dobre wyjście z progu.
znakomicie się wybił.
Idealnie wylądował.
Dobrze. 127 metrów.
Osiągnął znakomitą odległość. Na treningach
Jesteśmy na trzecim miejscu.
Proszę Państwa, popatrzmy na tego zawodnika.
Przynajmniej po skoku byliśmy na trzecim miejscu.
Mocno wyszedł z progu.
Wyszliśmy z progu i lecimy.
Idealnie wylądował.
Okej.
Na treningach.
Drugie miejsce.
Oto przed Państwem tabela z wynikami dzisiejszych zawodów.
I skończyliśmy na 13. miejscu. Okej. Za Jernejem Damianem. Lecimy dalej. Trening. 6 skoków na średniej na formę tym razem. I lecimy z kolejnymi konkursami.
Witamy i zapraszamy.
Ciekawe, jaki skok odda ten.
Antoni Hajek.
A oto kolejny skoczek.
I lecimy. 59 numer startowy.
Dobrze wyszedł z progu?
Dobrze wyszliśmy z progu. Ale mnie...
Lądowanie w średnim stylu. Widzimy zawodnika.
Popsułem daleki skok. Jesteśmy w pierwszej serii.
Na rozbiegu widzimy następnego skoczka.
Dobrze wyszedł z progu.
Dobrze wyszliśmy z progu, ale znowu mnie, kurczę, kieruje na prawą stronę.
Niespodziewany telemark. Na skok czeka kolej.
Piąte miejsce po tym skoku.
Oto tabela z rezultatami pierwszej serii konkursu.
A po pierwszej serii 16.
Do drugiej rundy awansuje na...
miejsce.
Ciekawe, jaki skok odda ten zawodnik.
16. miejsce po pierwszej serii, słuchajcie.
I rozpoczął skok.
Not bad. 38 numer. 16 po pierwszej serii.
Dobrze wyszedł z progu.
A teraz znowu się za agresywnie położyłem w pierwszej fazie lotu.
Lądowanie jest idealne.
I 119,5.
Na belkę wchodzi kolejny.
Czwarte miejsce po tym skoku.
Tak wygląda tabela końcowa dzisiejszego konkursu.
A na koniec 19 miejsce. Ok. Leo Kelsey oczywiście wygrał, jak żeby inaczej. Sponsorzy, weźmiemy tego. Niby jest na mniej zawodów, ale da nam więcej. 7 skoków na średniej na prędkość. Czy możemy coś kupić lepszego? Możemy coś lepszego kupić, proszę bardzo. Kupimy sobie, słuchajcie, myślę, że ten. Myślę, że ten sobie kombinezon kupimy. I jakieś i narty lepszych nie możemy kupić. No dobra. Lecimy. Kupiliśmy lepszy kombinezon.
Zapraszam. Ciekawe, jaki skok. A oto kolejny skoczek.
I lecimy. Bad Mitterndorf, uwaga.
I ruszył.
To jest jeden z tych mamutów w tej grze, którego ja nie lubię.
Dobrze wyszedł z progu.
W tej grze, nie? Bo w pozostałych gierkach mamut spoko, nie?
Perfekcyjnie wylądował. Był to skok na bardzo... Proszę Państwa, popatrzcie.
Czwarte miejsce. Czy to jest duża...
Proszę Państwa, teraz swój skok odda następny zawodnik.
Czy 181 to jest duża odległość? No nie jest to duża odległość. 200 to rozumiem, ale 181 bez przesady.
Znakomicie się wybił.
Żebyśmy teraz tego nie popsuli.
Znakomite lądowanie.
191,5.
Teraz oglądamy skok.
Mamy piąte miejsce. Ok.
Ciekawe, jaki skok odda ten zawodnik.
Piąte miejsce po pierwszej serii jest git.
Dobrze zaczął.
Mocno wyszedł z progu.
Aj. Kiepsko. Kiepsko.
Doskonałe lądowanie.
Kiepsko, 143 metry.
Na sygnał do...
Spadliśmy na ostatnie 30 miejsce. Super. Po prostu jej! Super. 7 skoków na średniej na technikę lądowania. Puchar świata na Bad Mitterndorf.
Widzimy zawodnika.
Kolejne skocznie.
Ciekawe, jaki skok odda ten zawodnik.
O, mamy tym razem lżejszy wiatr. Może lepiej nam pójdzie.
Ale zawsze 30 lokata to jest jeden punkcik, nie?
Dobrze wyszedł z progu?
O, teraz to lecimy spokojnie. I mamy 200 metrów, 189, ale drugie miejsce mamy.
Lądowanie jest idealne. Skoczek właśnie za... Przed...
Jest git.
Na sygnał do rozpoczęcia skoku oczekuje kolejny zawodnik.
Jest git. Drugie miejsce po naszym skoku mieliśmy. W kwalifikacjach nie wiem, które miejsce zajęliśmy. Ale jesteśmy w pierwszej serii.
Dobrze wyszedł z progu?
I teraz lecimy spokojnie.
Idealnie wylądował.
I 181 metrów.
Skoczek właśnie...
Oto tabela z rezultatami pierwszej serii konkursu.
Zajmujemy 24. lokatę
Proszę Państwa, popatrzmy na tego zawodnika.
po tym skoku.
Dobrze zaczął.
A teraz trzeba skoczyć po prostu lepiej, no.
Mocno wyszedł z progu.
Trzeba po prostu skoczyć lepiej. Wyżej lecimy. I mamy 205,5 metra.
To dzisiaj jeden z
Mamy nadzieję, że obejrzymy.
Tak wygląda tabela końcowa dzisiejszego.
Z 24 na 6 awansowaliśmy. Mamy to. Zakopiec. 7 skoków na średniej na siłę wybicia. Lecimy dalej.
Czas na pierwszy. Na skok czeka kolejny zawodnik.
Ja nie chcę pomijać tych skoków kwalifikacyjnych, bo nie jesteśmy w pierwszej dziesiątce.
Dobrze wyszedł z progu?
Agresywnie się położyłem.
Perfekcyjnie wylądował.
Ale 110,5.
Na rozbiegu.
Okej.
Na treningach dobrze spisywał się skoczek, którego właśnie widzimy.
Troszkę za agresywnie się położyłem w tej pierwszej fazie. Lecimy.
Mocno wyszedł z progu.
Wydaje mi się, że jakbym pominął skok kwalifikacyjny, to by mnie nie było w konkursie, nie?
Znakomite lądowanie. Do skoku przy... Teraz czas na następnego skoczka.
Lecimy. Następny skoczek to ja.
Doskonałe wyjście z progu.
Dobre wyjście z progu. I dobry skok.
Lądowanie jest idealne. Na skok czeka.
Czwarte miejsce.
Oto przed Państwem tabela z wynikami dzisiejszych zawodów.
20. Okej, dobrze. Drużynowy Puchar Świata. Jeszcze 6 konkursów. Lecimy. Drużynowy Puchar Świata Hideharu Miyahira.
Publiczność liczy na tego skoczka.
Polacy na... Oj. Polacy na ostatnim miejscu, serio. Ernest, Boże Święty. O Boże, Martin.
Na skok czeka kolejny zawodnik.
Ja muszę ich teraz ratować, nie? O matko. Niech oni lepiej skaczą.
Mocno wyszedł z progu.
Bo ja skaczę dobrze.
Poprawne lądowanie bez telemarku.
Był to skok na... Proszę Państwa,
Czy trochę im poprawiłem sytuację? Nie. Super, na 7. miejscu jesteśmy. Jej!
Jej, na 7. miejscu jesteśmy. Ernest, masz skoczyć lepiej. No dobra, skoczył lepiej. Bo miał punktów więcej. Tutaj cały czas Polacy na przedostatnim miejscu, przepraszam.
Na skok czeka kolejny zawodnik.
Lecimy.
Wystartował.
Ja chcę pokazać, że da się daleko skoczyć.
Poprawne wybicie. Nie najlepszy telemark.
Dobra.
Teraz ogląda...
I które miejsce mamy? 7.
A na rozbiegu jest kolejny zawodnik.
Fumihisa Kumoto.
Po nim możemy wiele oczekiwać.
Obejrzymy sobie tą drugą, tą grupę.
I ruszył.
Fumihisa Kumoto.
Poprawne wybicie. W miarę dobrze jednak.
Dobry skok.
A na rozbiegu jest...
Jakub Jarda.
Mamy nadzieję, że obejrzymy daleki skok.
Mateusz Antkowicz. Trzeba zobaczyć jego skok. No Mati, dawaj. Mati, dawaj.
Wyszedł z progu?
Dawaj, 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 dawaj. Leć, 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 leć.
O, bardzo daleki.
Jest! 127. Brawo, Mati.
Oto przed Państwem tabela z wynikami dzisiejszych zawodów.
Tak czy tak na siódmym miejscu jesteśmy. Łe. Wszystko przez Ernesta. Wszystko przez Ernesta. Lecimy dalej. 7 skoków na średniej na formę. Przesadziliśmy. Kuusamo. 4 konkursy jeszcze zostały nam. 2 w Kuusamo, 2 w
Ciekawe, jaki skok.
A na rozbiegu jest kolejny zawodnik.
Willingen bodajże. O, ale mamy warunki.
Mała prędkość na początku. Mocno wyszedł z progu.
Doskonałe lądowanie.
Jej.
Teraz ogląda...
Piękny skok.
Ciekawe, jaki skok odda ten zawodnik.
Oj, kiepskie. Odbicie od belki.
Dobrze wyszedł z progu?
Dobrze, wyszliśmy z progu.
Perfekcyjnie wylądował. Na treningu. Oto przed...
Nie mam mnie w drugiej serii. Nie 31. miejsce, widzieliście to? Nie wierzę w to. Na którym miejscu jesteśmy? Jesteśmy na 18. miejscu. Zaledwie 84 punkty. Trenujemy. Tym razem 6 skoków na średniej na formę. Okej. Średnia forma. I Kuusamo.
Widzimy zawodnika.
Proszę Państwa, czekamy na skok tego zawodnika.
Lecimy, słuchajcie.
I ruszył.
Ruszyliśmy.
Doskonałe wyjście z progu.
Wyjście z progu idealne. I piękne lądowanie.
Perfekcyjnie wylądował. Proszę Państwa, czekamy na skok.
Jesteśmy ciekawi, co pokaże ten zawodnik.
28 numer startowy. Lecimy z pierwszą serią.
Dobrze wyszedł z progu?
Dobrze wyszliśmy z progu i lecimy, lecimy, lecimy.
Lądowanie z ide.
Pięknie.
Teraz oglądamy.
Jesteśmy w drugiej serii.
Do skoku przygotowuje się kolejny zawodnik.
Lecimy z tym skokiem. Miejmy nadzieję, że będzie dużo punktów. Może będzie zwycięstwo, chociaż na to nie liczę.
Mocno wyszedł z progu.
Ale atak będzie.
Doskonałe lądowanie!
Atak na podium. To jest atak.
Na trening. Oto przed Państwem tabela z wynikami dzisiejszych zawodów.
Nieudany, ale mamy 22 miejsce. Zawsze to jakieś punkty są. Willingen. Dwa konkursy w Willingen. Mamy 12 700. Możemy kupić sobie narty. I chyba je sobie kupuję. Kupuję sobie narty nowe. I lecimy.
Na treningach ciekawe, jaki skok odda ten zawodnik. Mała prędkość na początku. Doskonałe wyjście z progu.
Potem już jak będziemy mieli
W miarę dobrze jednak bez telemarku.
wszystkie statystyki na 50,
Teraz.
to słuchajcie, kupujemy potem najlepszy kombinezon i najlepsze narty.
Na treningach dobrze spisywał się skoczek, którego właśnie widzimy. Doskonałe wyjście z progu.
I lecimy i robimy wszystkich. Wszystkich.
Doskonałe lądowanie!
Osiągnął.
129,5 i mamy pierwsze miejsce.
Ciekawe, jaki skok. Oto tabela z rezultatami pierwszej serii konkursu.
I mamy po pierwszej serii 18 miejsce.
Publiczność liczy na tego skoczka.
I teraz atakujemy. Teraz czas na atak z 18 miejsca. Jak dobrze pamiętamy, w 2019 roku w Seefeld z 18 Kamil Stoch
Mocno wyszedł z progu.
Doskonałe lądowanie!
awansował na drugie miejsce. My z 18
Na treningach.
Tak wygląda tabela końcowa dzisiejszego konkursu.
niestety spadamy na 20. Boże święty. Skończyła się umowa ze sponsorem. Weźmiemy tego sponsora i lecimy. 6 skoków na średniej, na siłę wybicia.
Wiem, że dałem 7.
Mamy nadzieję, że
Jesteśmy ciekawi, co zaprezentuje następny ze skoczków.
<clears throat> Lecimy. Willingen. Ostatni sprawdzian przed turniejem czterech skoczni.
Dobrze wyszedł z progu?
Wyszliśmy z progu. Lecimy.
idealnie wylądował.
127 metrów.
Jesteśmy ciekawi. Teraz oglądamy skoczka, który właśnie zajął miejsce na belce startowej.
Od razu startujemy.
Doskonałe wyjście z progu.
Lecimy, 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 lecimy.
Poprawne lądowanie bez...
Aj.
Na rozbiegu widzimy następnego.
130 metrów.
A oto kolejny skoczek.
I lecimy dalej.
Dobrze zaczął.
Ostatni skok w tym odcinku. Obyśmy go dobrze zrobili.
Mocno wyszedł z progu.
Mocne wyjście z progu. Mam wrażenie, że troszkę spóźnione.
Znakomite lądowanie. Przyjrzyjmy się jeszcze raz.
Zobaczymy powtórkę. Zanalizujemy. Troszkę spóźnione to wyjście z progu było. Ale noty. Super noty dostaliśmy.
Publiczność liczy na...
No i co? Ja się z wami żegnam. To był 11. odcinek mojej kariery zawodnika w grze Skoki Narciarskie 2006. Ja się z wami żegnam. Cześć i piona.